Moim zdaniem, jeżeli chodzi o CPK, to nie będzie żadna konkurencja.
Turyści będą wszędzie i będą chodzić poza stodoły.
Zobaczyć, to będzie otwarcie okna na świat.
Krywlany, Topolany, znowu Krywlany, Sanniki, a nawet Żuki, a teraz być może Kołaki Kościelne. Jesteśmy w miejscu, gdzie rozważana jest budowa lotniska regionalnego dla województwa podlaskiego, takiego z prawdziwego zdarzenia. Czy tym razem się uda?
W planach pas startowy miałby być umiejscowiony w tym miejscu około 4 czy ponad 4 km.
Wzdłuż ósemki.
Wzdłuż ósemki. Wszystkie argumenty tutaj wskazują na to, że to jest najlepsza lokalizacja, ale decyzję podejmie już inwestor. Ja zaproponowałem lokalizację w Kołakach Kościelnych, która moim zdaniem jest najlepsza z tych lokalizacji, które do tej pory Stowarzyszenie Lotnisko Białystok wybierało. Ponieważ lokalizacja, którą ja wskazałem, tereny te są niezabudowane. Blisko jest droga krajowa S8 ekspresowa. Jest kolej.
Mamy tą białą plamę, nie mamy tutaj nic. Zawsze mówiło się, że jesteśmy tym biednym Podlasiem. Naturalnie, że jesteśmy biedni, bo nie mamy możliwości rozwojowych. Jeżeli powstanie takie przedsięwzięcie, takie lotnisko, to proszę zobaczyć, to będzie otwarcie okna na świat.
8 sierpnia, tak? To było 8 sierpnia. To było z inicjatywy stowarzyszenia. Stowarzyszenie wspólnie właśnie ze stroną chińską przyjechało tutaj rozmawiać o tym pomyśle. I to były takie ogólne rozmowy, pokazywaliśmy teren, jeździliśmy w teren. No i strona chińska taka była dosyć zainteresowana tym tematem, natomiast no, szczegółów nie znam, ponieważ całą sprawę prowadzi stowarzyszenie. Na początku pokazaliśmy mapy, te, które pani pokazałem przed chwilą. Pokazaliśmy obszar, na którym miałoby ewentualnie powstać ta inwestycja. Jeździliśmy w teren, oglądali w terenie, tam gdzie to miejsce. No i tyle.
Będziemy mieli różne możliwości, a przede wszystkim zrobimy, gdybyśmy się pospieszyli, to zrobimy to, co planują Niemcy. Przejąć rynek ze wschodu.
Transport z Chin. Naturalnie Chińczycy powinni być bardzo zainteresowani, bo w związku z tym, że oni mają możliwość transportu, szybkiego transportu towarów tutaj do Polski. I dlaczego mamy rozbudowa całego regionu? Proszę sobie wyobrazić, jeżeli takie lotnisko powstanie, jak zmieni się struktura otaczająca to lotnisko, ile możliwości biznesowych powstanie i co będzie dalej, jakie to ma znaczenie w ogóle dla naszego rozwoju. To nie trzeba być tu żadnym filozofem, żeby wiedzieć, że jeżeli powstanie takie coś, to będzie to ogromny rozwój dla naszego regionu.
Żadnych planów technicznych nie ma. Na razie zaczyna się od marzeń, ale wszelkie wielkie projekty zaczynają się od marzeń. No, próbujemy coś w tym kierunku robić. No, nikt nie powiedział, że się uda, ale trzeba próbować.
Czego nie w Kołakach, a tylko w Białymstoku ma być? No dlaczego? W Białymstoku przecież chyba jest coś takiego. A w Kołakach ja też nie widzę na razie, ale będą latać i będą startować, będzie lotnisko. Ja mam taką nadzieję bynajmniej.
Wójt się stara i uważa, że do marzycieli świat należy.
I bardzo dobrze. Ja też do odważnych świat należy, do marzycieli, do wszystkiego.
I lotnisko coś by dało dla gminy, jak pan myśli? Miejsca pracy, jakiś ruch tutaj w interesie.
Wszystko by było. Wszystko. W końcu i Kołaki muszą się jakoś odbić. A nie tylko Białystok, Zambrów, i Łomża, Warszawa i Kołaki niech będą na czołówce.
A w tej chwili jest źle?
Miałoby być to ogromne cargo. Co by dało gminie? No nie tylko gminie. Cała ściana wschodnia by na tym zyskała. To by był ogromny skok gospodarczy całego tego regionu. Rozwój firm. Także no, myślę, że to no, nic takiego więcej nam się nie zdarzy, myślę.
No o lotnisku. Nie wiem, czy słyszeliście.
To by dobrze było, żeby był. To by dojechał rowerem albo wózkiem i by pracował.
Ale jak pan myśli? Bo słyszał pan o tym.
Słyszałem.
No i co pan myśli?
Myślę, że całkiem dobrze będzie, jak będzie lotnisko.
Bo co?
No to ludzie będą mieli pracę. O. No i bardzo dobrze, że będzie.
No i gmina by się rozwinęła trochę?
Tak, bliżej do pracy by mieli.
No i może młodzież by nie uciekała.
Ono może do
Ludziom pozabierają ziemię i będzie lotnisko. No i co za zadowolenie? To aby było dobrze.
Może być, może być, może być, bo
Czemu?
A ja to w telewizji będzie?
dobrze. No. Ja do Australii polecę od razu, no tutaj z Czach, z lotniska.
Nie. Do Australii? Ma pan jakieś z Australią związki? Niech pan opowie.
Brat cioteczny, ja przyjechał teraz w Polsce jest, to będzie tutaj siadał.
A teraz będzie łatwiej misia przewieźć.
No tak, łatwiej będzie, no.
Tam ja dać dwa pętka kasianki.
Jak to?
Bliżej będzie za granicę jeździć, no to człowiek będzie żył, wiadomo, tam.
No a pan w ogóle był gdzieś za granicą?
W Australii byłem.
O, jak w Australii? Lepiej niż w Kołakach?
O, <laughs> inny świat. <laughs>
No ja oczywiście słyszałem o tej sprawie, ale z mojej strony podzielam i nie podzielam to. Te lotnisko w naszych stronach. Jednemu zrobią dobrze, który się ktoś ziemi pozbędzie, gdzieś się przeprowadzi, to zgoda, a drugiemu zabiorą ziemię, zabiorą całe majątki swoje, dorobki życiowe, potracę wszystko. Pani przyszło wysiedlić mieszkanie, dom, wszystko, cały majątek całego życia po rodzicach, po dziadkach, to moim zdaniem nie jest dobre. A po drugie, to będzie, jak będzie w razie jakieś samoloty czy coś, to będzie hałas przede wszystkim. Nikt nie będzie tu się mógł odnaleźć, a jeszcze jak jakieś będą transportowe, pasażerskie samoloty przylatywać, to będą normalnie turyści będą wszędzie i będą chodzić poza stodolu.
Jesteśmy na etapie założenia spółki celowej, która zajmie się działaniami związanymi z lotniskiem. Chińczycy są zainteresowani budową lotniska. Naturalnie, jeśli chodzi o inwestycje, na dzień dzisiejszy postawili warunki, które mówią, że no my chcemy to, jeżeli wy nam dacie to, to my chcemy to, my jesteśmy zgodni, żeby zainwestować, ewentualnie poszukać inwestora strategicznego, który by nam pomógł to przedsięwzięcie zrealizować.
Chodzi o grunty.
Chodzi o grunty, absolutnie. No to wspaniała historia z 96 roku, 7 roku może, gdzie Unia Europejska miała jakieś plany, bo mówimy o planach, jeżeli mówimy o planach, to jako państwo to ktoś planuje nie na lata, ale na wiele, wiele lat do przodu. Unia Europejska była zainteresowana Podlasiem jako to, że było to koniec, że tak powiem, Unii Europejskiej. I w związku z tym, z porozumieniem z firmą Fokker, zjawiło się tu moich trzech kolegów, z którymi za dawnych czasów współpracowałam i oni w ciągu paru tygodni zrealizowali swoje przedsięwzięcie i określili się, że właśnie Kołaki Kościelne są dobrym punktem, w którym powinno być zrealizowane to lotnisko.
Dlaczego Kołaki akurat?
Dlatego, że tak, jest ileś tam kilometrów od granicy, chodzi o pasy startowe, kołowanie, natomiast jest przy drodze, no i jest przy torach, które są Bezwzględne do transportu.
Pomysł wrócił w związku z Chińczykami, czy po prostu wrócił dlatego, że wciąż potrzebne jest tu i możliwe wybudowanie lotniska i konieczne?
No, jest to naprawdę konieczne, jest to fantastyczne. Gdyby to przedsięwzięcie się naprawdę udało, to tylko możemy sobie gratulować. Mam nadzieję, że ta inicjatywa, którą my podejmiemy z tą spółką celową, zdobędzie sobie taką popularność czy takie zainteresowanie również z władzami miasta, z którymi będziemy rozmawiać, ale jeszcze nie na tym etapie, i z włodarzami.
Tu mamy ósemkę, Zambrów, Białystok, tu mamy kolej, tu mamy Kołaki, gdzie się znajdujemy.
Bardzo byśmy sobie życzyli, żeby pan Truskolaski z nami chciał rozmawiać, współpracować, czy nawet wziąć udział. Prawda? Tak samo jak i pan wojewoda, czy Urząd Marszałkowski. Na dzień dzisiejszy wyszło to niezdarnie, niepotrzebnie i zrobiło to jest.
Bo jeszcze jest za wcześnie, prawda? I w ogóle Krywlany nie są konieczne do budowy tego lotniska, tak?
Krywlany są absolutnie, niech idą swoją drogą. Krywlany są dla innych zadań, dla innych celów, a my mamy swoje cele. I absolutnie nie chcemy być związani, chcemy absolutnie pana Truskolaskiego obrażać w żaden sposób, bo my nie mamy nic wspólnego z Krywlanami.
Trwają dyskusje i planowania, a do lotniska jeszcze daleko, ale ta sprawa wciąż wzbudza niemałe emocje w regionie, który na mapie polskich lotnisk wciąż pozostaje białą plamą. Małgorzata Kotarska-Ołdakowska, Podlaskie 24.